Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
Odmawiam. Pierdol się.
Hej, hej, witam was serdecznie, witam fanów naszego bezimiennego i w naszej serii Zagrajmy w Gothic na D X jedenaście. Dołączyliśmy właśnie do nowego obozu i pójdziemy zaraz porozmawiać z Mordragiem
To się już więcej nie powtórzy.
i zmienimy sobie naszą zbroję na trochę lepszą.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć.
To nie było zbyt mądre.
Porozmawiamy tutaj z Laresem.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Witaj.
Myślałem, że to się skończyło. Lepiej się do tego
I co mam robić dalej?
I co mam robić dalej?
Należysz teraz do naszej bandy. Możesz robić, co ci się żywnie podoba. Jeśli chcesz robić coś pożytecznego, pogadaj z Mordragiem i pomóż mu w sprawie sekty.
Pomożemy towarzyszowi. Pójdziemy zmienić jeszcze zbroję.
Lepiej się do tego nie mieszać.
W dzisiejszych czasach.
<clears throat>
Zawsze to samo.
Musimy porozmawiać z wilkiem właśnie na temat zbroi. Statystyki tak się nas, nasze prezentują. Mamy adepta w broni jednoręcznej i adepta w łuku. dwadzieścia zręczności i czterdzieści sześć siły.
Hej, teraz jesteś jednym z nas.
Kim jesteś?
Jestem płatnerzem. Mówią na mnie wilk.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
On też uczy strzelania z łuku. dwadzieścia punktów chyba trzeba mieć, żeby być mistrzem.
Chciałbym nauczyć się strzelać z łuku.
Cóż, mógłbym cię nauczyć, ale to będzie kosztować. Ja też muszę jeść, no nie?
Ile?
Pięćdziesiąt bryłek. Bez targowania.
To niedużo.
Potrzebuję lepszej zbroi.
Teraz, kiedy jesteś jednym z nas, mogę ci jakąś sprzedać.
To się chyba nigdy nie skończy.
Biorę pancerz szkodnika.
Potrzebuję wzmocnionego pancerza.
To solidny pancerz. Oczywiście nie tak dobry jak ten, który mam na sobie, ale zapewnia niezłą ochronę.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dobra, nasz ma trzydzieści pięć, piętnaście, a ten ma trzydzieści pięć i fajnie wygląda. Właśnie ja go wziąłem też za wygląd. Patrzcie, jakim jesteśmy łowcą.
Witaj!
Zajmujesz się czymś jeszcze?
Skupuję skóry i futra od myśliwych. Gdybyś miał kiedyś taki towar na zbyciu, zgłoś się do mnie.
Kurczę.
Zajmujesz...
Skupuję...
Takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobra, ma nasze bryłki.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Próbujemy odzyskać jak najwięcej, jak się da.
Jeśli myślisz, że...
O, dobra, udało się. A z powrotem do nas wracają, także jest dobrze.
To się chyba nigdy nie skończy.
Ludzie zawsze gadają.
Daj wytrych. Daj miksturę many. I daj strzały.
To nie mój problem.
Strzałami nie pogardzę.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Tak długo jak mnie to nie
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Ludzie zawsze gadają.
Dobra, pójdziemy jeszcze do jednego handlarza po bryłki.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
No i musimy udać się do obozu na bagnie i zaczniemy wtedy drugi rozdział gry.
Się nie nauczą.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Kurczę, nie do ciebie. Tutaj.
Witaj! Musisz uważać na to, co mówisz przy
To nie było zbyt mądre.
Witaj.
obcych.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Przydałoby mi się kilka drobiazgów.
Ludzie zawsze gadają.
Masz ym, wytrychy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Hmm, to nie było zbyt mądre.
dwadzieścia cztery mam. dziesięć wytrychów będę mógł sobie kupić.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Raz, dwa, trzy.
Nigdy się nie nauczą.
Zawsze to samo.
Dobra, bo kuszy, ja nie jestem zwolennikiem kuszy. Wolę strzelać z łuku.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Mam już dość tej paplaniny.
Idziemy do Mordraga i pójdziemy jeszcze do Cifera.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Do handlarza, który handluje ziołem. Przepraszam, bagiennym zielem.
Tak długo jak my...
Pierw porozmawiamy z naszym Mordragiem.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Witaj!
Lares powiedział, że mam ci pomóc w tej sprawie.
Widzisz? Wiedziałem, że nie będę musiał sam się z tym męczyć.
Chcesz, żebym zajął się tym w pojedynkę?
Może.
Na pewno jakoś sobie poradzisz.
Może?
Słuchaj, musisz koniecznie wywęszyć, co się kryje za tą
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
całą historią z przywołaniem. Wiem, że te świry z sekty przygotowują się do wielkiego przywołania
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Jeśli myślisz, że...
i choć sam nie wierzę w śniącego, powiem ci jedno.
<clears throat>
Może?
Guru dysponują potężną magią, dlatego tak uważnie musimy im patrzeć na palce.
Nigdy się nie nauczą.
Nadążasz?
Zobaczę, co się da zrobić.
Jak tylko dowiesz się czegoś o ich zamiarach, zgłoś się do mnie.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobra, to wystarczy.
Ludzie zawsze gadają.
Teraz z tym pogadajmy.
Witaj, przyjacielu.
Witaj, przyjacielu.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Co słychać?
Nasypaliśmy trochę piasku w machinę Gomeza. Trzech zabitych strażników i mnóstwo towaru na sprzedaż.
Mam już dość tej paplaniny.
Trzeba to opić.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Jesteś jednym z ludzi, którzy bez przerwy napadają na stary obóz?
Nie. Napadamy go tylko wtedy, kiedy się to opłaca.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Co masz do zaoferowania?
Nie, nie. Pytanie brzmi, co ty masz do zaoferowania?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Interesują mnie wyłącznie poważne dostawy.
Balor powiedział mi, że interesuje cię bagienne ziele.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Hmm.
Być teraz w jego skórze.
Masz coś na sprzedaż?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dobijmy targu.
Dobijmy targu.
Czego chcesz?
On inaczej nie chce z wami handlować, póki, póki nie, nie, nie dowiecie się tam, yy, wykonując zadanie, zbierając bagienne ziele,
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
komu mam je sprzedawać. Ja sprzedam jeszcze jeden, on ma bryłek dużo.
To się chyba nigdy nie skończy.
No, trochę stracę, ale to nic. Ale będę potrzebował na średni pancerz najemnika potem pieniądze.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Dobra, zobaczmy, czy ten bug działa z akrobatyką, bo nie pamiętam. Działa. Idealnie.
Pewnie masz rację.
Dobra, idziemy, proszę was, na obóz na bagnie.
Kiedy tylko zachowaj to dla siebie.
My mamy miecz rozdziału trzeciego, także nie opłaca się, nie opłaca się nawet yy, go zmieniać.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jeśli myślisz, że...
Czy z rozdziału drugiego już nie pamiętam.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Mam już dość tej paplaniny.
Pójdę zabić tamtych szkodników. Zabiorę sobie ich ekwipunek. No już szybciej możemy strzelać. No i idealnie, nie mogą nawet do nas podejść. Ale to mnie nie zadowala, będę wpakuję w poziom mistrzowski. Jeden obrażenia mi zadał. Bardzo dużo, naprawdę. Czyli żeby zginąć, musiałbym je ugryźć sto trzydzieści trzy razy jeszcze. Jestem bardzo ciekaw, jak Gothic Remake wyjdzie właśnie. Jak będzie wyglądała cała mechanika gry. Na pewno wielu was grało w, w Playable Teasera, czyli demo Gothica remake'u.
Czego tu do cholery szukasz?
Czego to do cholery szukasz?
Słabe przedstawienie! Facet potykał się o własne nogi!
O ty. Gincie. Gincie zdrajcy.
No i już mamy rzeczy na handel. Jeżeli na przykład jesteście po obozie bractwa, nie zabijajcie ich na początku, bo się przydadzą do wykonania zadania, które daje dużo expa, ale mogłem ich zabić, bo nie należy do obozu bractwa, także żony w okropieńcy i doświadczenie cenne. <clears throat> Przepraszam. Zdobędę poziom, to wpakuję. Oj, zapomniałem o najważniejszej rzeczy. Przesyłka jeszcze do starego obozu. Mogę wejść teraz <laughs> legalnie. Jako jeden z kurierów magów. Nie dostarczyć wiadomość.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Zawsze to będzie doświadczenie.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Wybaczcie mi ten błąd.
Mam już dość tej paplaniny.
Wejdziemy sobie do starego obozu jako kurier magów. Kurczę, jakby się udało dostać do zamku.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tam jest dużo fantów, ale nie wiem, czy mi się uda wejść.
Od razu.
Tam obrabić ich z tych skrzyń. To dlatego dużo ludzi mówi, prawda, jako cień jest łatwiej zaczynać, bo można obrabić, obrabić wszystkie tam <clears throat> domy i wszystko.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Musimy iść do Kronosa właśnie. Zapomniało mi się z nim porozmawiać.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Mam już dość tej paplaniny.
Mam już dość tej paplaniny.
Może.
Mam tu list dla arcymistrza magów ognia.
My jesteśmy magami wody. Magów z kręgu ognia znajdziesz w starym...
Ale strażnicy nie chcą mnie wpuścić do zamku. Możesz mi jakoś pomóc?
Cóż, co jakiś czas wysyłamy kurierów do naszych braci ze starego obozu. Ale przesyłki powierzamy wyłącznie ludziom Laresa. Od wielu lat jego chłopcy dbają o to, by nasze przesyłki docierały do magów ognia nienaruszone.
Jestem teraz jednym z ludzi Laresa. Masz jakąś wiadomość dla magów ognia, którą mógłbym dostarczyć do starego obozu?
W rzeczy samej mam, ale bez specjalnego znaku kurierskiego ludzie Gomeza nie wpuszczą cię do zamku. Masz, oto list i znak, tylko się pośpiesz.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Zejdź mi z...
Dobra. Jeszcze nie skończyliśmy rozmowy.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Może.
Pierścień magii, bonus mana.
Jeśli myślisz, że
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To się już więcej nie powtórzy.
To nie mój problem.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
A kupię sobie te zadania już do czwartego rozdziału.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
I sobie kupię pierścień mocy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nie masz mikstur?
Ludzie zawsze gadają.
No kurde, wielka szkoda.
Ludzie zawsze gadają.
Dobra.
Ludzie zawsze gadają.
Zejdź mi z drogi!
Pewnie masz rację.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Oj, mamy siłę pięćdziesiąt jeden.
To się już więcej nie powtórzy.
<clears throat>
Może.
Jeszcze damy bonusa. Jeszcze wpakujemy tutaj poziom. <clears throat> Przepraszam.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Mam już dość tej paplaniny.
Dobra, idziemy. Będzie szybciej. Musimy nadrobić stracony czas.
Zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Lepiej się do tego nie mieszać. To nie było zbyt mądre.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jeszcze taka ciekawostka, wiadomo, jak sprzedawałem ziele, to możecie cały czas sprzedawać ziele szkodnikom, jeżeli macie ten, łodygi.
To nie było zbyt mądre.
Taka ciekawostka. Teraz powinienem wybić te gobliny, zobaczymy właśnie. Byłoby yy, krócej. Z łuku. Z łuku na trzy strzały, dobrze. Zobaczmy z miecza. A ty. Ty draniu. O! Nie zabijaj mnie, jeszcze nie. Pomagicję. <laughs> Dobra.
Idealnie. Jest tak jak chciałem. Jesteśmy koksy. Pazury się przydadzą. Jest tam coś ciekawego? Raczej nie, ale... Żeby zostać najemnikiem, potrzebuję poziom dziesiąty. Pamiętam, jak się kiedyś zawsze mordowałem, żeby zdobyć ten poziom dziesiąty. Teraz to nie stoi na przeszkodzie. Mogę wam też opowiedzieć historię, jak pierwszy raz grałem w tą grę. Z kolegą w dwa tysiące drugim, trzecim roku, jak byłem w szkole, w gimnazjum, to nie znałem fabuły, jak przejść do przodu. I w drugim rozdziale wybiłem cało, cały, cały teren orków, wybiłem, miałem dwudziesty poziom w drugim rozdziale. Bo nie, nie wiedziałem, że trzeba zabrać jaja, jaja pełzacza. Taka ciekawostka. Tu jest wilk, zabierzemy sobie skórę z twojego truchła. I kły, idealnie. Nauczy się otwierania zamków jeszcze. Dobra, teraz druga skrzynia. To będzie nasza baza wypadowa. Kurczę. Odzyskałem część wytrychów, które popękały. Szkoda, że nie zrobili właśnie w tej grze symulacji głodu i pragnienia. Mam nadzieję, że w Gothicu Remake yy, będzie to. O, i spoczniemy na ławeczce chwilę. O, idealnie. Dobra, wystarczy. Jesteś N P C-tem, nie potrzebujesz odpoczynku. <laughs> Dobra.
<clears throat>
Mam już dość tej paplaniny.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To nie mój
Nie. To nie było zbyt mądre.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak.
To się już więcej nie powtórzy.
Mogę ci pokazać.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co?
Ludzie zawsze gadają.
Może.
To nie było zbyt mądre.
Jesteś teraz o wiele silniejszy. Umiesz teraz sprawniej posługiwać się
Może.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
łukiem i kuszą. Wróć niedługo.
To się chyba nigdy nie skończy.
Trzymaj się.
Niedługo.
Mam już dość tej...
Wróć niedługo. No i teraz mamy pięćdziesiąt sześć i dwadzieścia sześć dzięki pierścieniowi. Tyle już na pewno wystarczy, żeby królowo pełzaczy położyć.
Może.
Ogólnie wystarczy już czterdzieści siły i dobry miecz, ale ja wolę się nie męczyć.
Mam już dość tej paplaniny.
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Jestem posłańcem magów wody. Muszę się dostać do zamku.
Masz przy sobie amulet kuriera. Strażnicy nie będą cię zatrzymywać. Nie chcę mieć nic wspólnego z magami. Przestań mi wreszcie zawracać głowę, dobrze?
Od razu zmiana zachowania.
Stój!
Spokojnie, rozmawiałem z Torusem. Powiedział, że mogę wejść.
Zapamiętałem sobie twoją twarz, koleś. Jak zaczniesz rozrabiać, szybko się z tobą rozprawię.
La la la. Na pewno. No tak, da, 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 da.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
To się chyba nigdy nie skończy.
Kto cię tu wpuścił?
Torus.
I czego tu szuka? Będą kłopoty.
Mam wiadomość dla magów.
Pracujesz dla magów? Nie chcę mieć z nimi nic do czynienia.
Oni mają bardzo słabe miecze. Ci niewykończone miecze, a ten miecz strażnika trzydzieści dwa obrażeń.
Lepiej się do
O!
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Słabizna.
To się już więcej nie powtórzy.
To nie mój problem.
To się chyba nigdy nie skończy.
No, tu nic w podstawce nie ma. Tam jest dobry miecz dwuręczny, ale trzeba mieć chyba klucz.
To się chyba nigdy nie skończy.
Z tego co pamiętam.
Pogadajmy lepiej.
Tak. No nic, już nie będę wczytywał o te parę bryłek rudy.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. Zawsze to samo. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Ludzie zawsze gadają. Nigdy się nie nauczą.
Może się uda wejść na jolo.
Uważać na to, co mówisz przy
Może. Ludzie zawsze gadają.
Udało się.
Mówię serio! Schowaj to!
Czekaj ta. Ale by się udało, kurde.
Patrzy się tylko. Patrzeć się możesz.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ale nic sobie z tym nie rób, że tu jestem.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jeśli myślisz, że... Hmm, to nie było zbyt mądre.
Mam już dość tej...
Kiedyś takie sprawy...
Aj, pomyłka.
Może.
Powinieneś wiedzieć. Mam już dość tej paplaniny.
Czyli jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy w lewo.
Kiedyś takie sprawy...
Raz, cztery, pięć,
Od razu wiedziałem, że
To się już więcej nie...
pięć i dwa razy w prawo. Dobra, i ma amulet ochrony, właśnie.
Jednak ziarno.
I wyciąg życia i mikstury.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Ochrona przed bronią piętnaście to jest bardzo dużo. Opłacało się tu wejść.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Mam nadzieję, że każdy z was tu kradnie. Najwyżej przez okno wyskoczę.
Się nie nauczy.
Aj, kurde, wczytajmy. To jest ta sama kombinacja jak w tamtej skrzyni.
Zachowaj to dla siebie.
Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak.
To się już więcej.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Oj, kolejny wyciąg życia i kolejny amulet do, han do handlu.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Handel, handel.
Lepiej się w nic nie pakować.
Trzecia będzie taka sama? Zobaczmy.
Musisz uważać.
Tak.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Zawsze to samo.
No i mamy tak jakby trzy poziomy życia prawie za darmo. trzydzieści punktów.
Musisz...
Bardzo dużo, panie bezimienny.
W dzisiejszych czasach
W dzisiejszych czasach na...
Będziemy koksy nad koksami.
lepiej się do tego nie...
Mam już dość tej paplaniny. Jeśli myślisz, że...
Czekaj, lepiej się...
Uj, przepraszam was, drodzy widzowie.
Le...
Tu jest ten Kwatera Gomeza. Trzeba mieć klucz, żeby się tam otworzyć coś.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Kiedyś takie sprawy...
W tej historii musi być...
Ciekawe, taka sama kombinacja?
To nie było zbyt.
Tylko zachowaj.
Nie.
Którzy nigdy się nie Tylko zachowaj
To już...
Nie chciałbym być teraz w
to dla siebie.
Trudniejsza.
Inni nie powinni.
jego skórze.
Raz, jeden, dwa, trzy i jeden.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Trudniejsza, trudniejsza.
To się już więcej nie powtórzy.
Ile mamy mi... A, jeszcze trzydzieści dwa wytrychy, to dobrze.
Mam już dość tej paplaniny.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
To się już więcej nie...
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
To nie mój problem.
Mam nadzieję, że uda mi
Mam już dość.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
się wejść przez, przez główną bramę. Patrzcie.
Nie chciałbym być teraz.
Py, i myk, i myk, i myk.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Od razu wiedziałem, że
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Nic nie pakować.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni
Zawsze
Na pewno każdy z
wiedzieć.
to samo.
was to robi.
sto siedemdziesiąt sześć życia.
Pozachować Nie powinieneś wierzyć.
Bardzo dużo.
Jeśli myślisz, że... Myślałem...
Dobra, próbujmy się stąd wydostać na bez szwanku.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Mnie to nie dotyczy.
Jeśli myślisz, że...
Jeśli myślisz, to nie mój problem.
Schowaj broń! No, schowaj!
Schowaj broń.
Schowaj broń.
Schowaj broń, no schowaj.
Nie chciałbym być. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Idealnie. Ja wcześniej dostarczyłem chyba ten list. Z tego co pamiętam, tak.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Prześpimy się jak gdyby nic w chacie Diega, u naszego starego kompana.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
I wejściem obozu na bagnie zakończymy sobie nasz odcineczek.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie chciałbym. Zapewne masz rację.
Idziemy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Od razu wiedziałem, że będą Zawsze to samo.
Mam już dość tej paplaniny.
Może...
<clears throat> Po drodze wytniemy jeszcze kurczę lata. Nie mogę go trafić. Nie spodziewałem się, myślałem, że na strzał zejdzie. No, patrzcie, jak możemy oddalić kamerę, podziwiać widoki. Pójdziemy tędy. Jak będę już najemnikiem, to się trochę podkoksimy. Nie powinni mnie zabić. Wygodniej tak walczyć. Dobra, zbieramy fanty. Wygodniej tak walczyć z większą liczbą wrogów. Myślę, że śmiało już bym położył zębacza. Ale jeszcze wolę nie sprawdzać. Ile mamy przegrane? Prawie cztery godziny gry. <coughs> Przepraszam. O, tam dojdziemy do pomostu i zapiszemy grę. I wejdziemy w nowym odcinku w drugi rozdział. Za moment. To będzie fajne. Zaczęcie odcinka. Drugi rozdział.
O i tu z widokiem na wodospad. Zapiszemy sobie naszą rozrywkę. I jeszcze quick save dla pewności. Także dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Zagrajmy w Gothic w moim wykonaniu. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.